Cześć, witajcie na kanale Drift Zone Media. Znajdujemy się jak zawsze na terenie Fastline Garage i dzisiaj naprawiamy znowu T D S-a, bo go znowu w sumie to ja zepsułem. Mamy przekładka. Jest. Jest. Daj. O, krawężo!
No chłodnica albo króciec jakoś dorobić.
Nie, no chłodnicę się wrzuci jakąś.
Kręcić jakiś aluminiowy.
Mianowicie urwał się króciec od chłodnicy. Ale przy okazji zrobimy jeszcze jedną modyfikację i dołożymy tutaj hydrołapę, bo, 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 bo tak, <laughs> bo taką mamy wizję. Znowu. No, ale jak martwicie się o czarną, to się nie martwcie, bo jesteśmy na etapie robienia sprzęgła, tylko jakoś to się strasznie przedłuża, bo wszyscy mają ograniczoną, jakby ograniczony czas pracy i pracują po pięć sześć godzin i to tak wszystko z tygodnia na tydzień się przekłada, więc... Ale to spokojnie. Dobra, to działamy w takim bądź razie. A i założymy dodatkowy wentylator. No i myślę, że od razu założymy tu ten adapter do temperatury wody, bo nie wiem, czy to było z powodu tego, że ją przegrzałem, czy z tego, że wywaliłem znowu w krawężnik. <laughs> No jakby dwie opcje są. Ja obstawiam, że pierwsza też miała jakiś tam na pewno... Na pewno wpływ na to, że to się wyrwało. No dobra, to co? Działamy. No ja to tu przykręciłem. Pojebało mnie. <laughs> Przykręciłem to tam.
Ciekawe, co tutaj ciekawego można znaleźć. O kurwa, wow. <laughs> Gruz. Mm.
No dlatego...
Chrupiące, mniam.
Ciężkie próbowanie.
Chrupiące.
O, się zajebałem w łeb.
A to w ogóle pękło na pół. Widziałeś?
No widziałem na środku.
No. O Boże, to jednak nie ma progów. <laughs>
Nie ma. Się okazuje, że...
Chociaż jak się ogląda dużo E trzy sześć, to można by się zastanawiać, czy one w ogóle kiedykolwiek miały nawet z fabryki te progi.
Chyba nie.
Podejrzewam, że to było Hans, dawaj na karton. <laughs> Okej. No i tak zakładali progi w B M W. E trzy sześć oczywiście.
Aha, bo my to wszystko razem wsadzaliśmy. To była jedna całość wtedy chyba.
No tak, chyba jakoś tak.
O jejku, jejku, tego nie przewidziałem.
Mip.
Hmm. Kurwa. Jednak T D S-y są nieprzyjemne do naprawienia. No dobra, dobra, już nie...
Znaczy, wiesz co, ja wiem skąd ta woda to, to się wzięła. Powiedzieć ci?
No.
Z chłodnicy.
Tak?
No!
Ty to jednak jesteś.
Kurwa, widziałeś? Takie rzeczy. Woda z chłodnicy.
No i proszę bardzo, jak się pięknie urwał króciec. Taka sytuacja. Trochę lipsztyk.
Ona nie jest taka duża. Myślałem, że jest większa. Jakoś tak, jak siedziała w samochodzie, wydawała się większa dużo. Wiesz? Mhm.
Dobra, weźmiemy tą drugą chłodnicę, przymierzymy. Nie no, ona nie jest jakoś tam strasznie duża w tym samochodzie. Kurwa. Zbędne rzeczy. To jest ciut krótsza, no, jak nie patrzeć. Hmm. No dobra, no.
Krótsza niby jest, ale, ale jest też dłuższa w bok, nie?
Nie, bo...
Nie, jest troszeczkę. Tak dosłownie na milimetry.
Dobra, dobrze będzie. Będzie drogi wentylator, będziemy patrzeć, jak ta temperatura będzie się zachowywać. Jak będzie się jakoś mega przegrzewać, będziemy myśleć.
Tak jest.
A few moments later.
A więc nic z tego nie będzie. Za krótka jest ta chłodnica. I po prostu nie da się tego tutaj pomocować tak, jak ja bym chciał. Więc yy, wsiadam na Allegro i kupuję nową chłodnicę, bo, bo nic z tego nie będzie. Ale jeszcze przymierzymy dzisiaj ten wentylator, chociaż może spróbujemy go tu już umocować. I tak. No.
Hmm.
Cały plan poszedł, wiecie gdzie? No. Na spacer. Dobra, idę po ten wentylator. Trzeba by złapać wymiar. Obciąć to tu. Obciąć to tu. I zrobić jakieś sensowne mocowanie i będzie git. No. Ogólnie został mi wentylator kiedyś z jakiegoś Opla Vectry jeden osiem. No i myślę, że zda tu się świetnie. Jeszcze kawałeczek do góry. No i dobra, i by było. O, cyk, puch. No dobra, tylko jakieś mocowania by trzeba było tego wymyśleć.
O, dwie dziurki. Będzie się trzymać. Tam na dole jeszcze jedną się zrobi. I chyba mam nadzieję, że da radę. Pewnie znając, mam misję polecieć całe miasto driftem, się skończy znowu na jakimś pierdolnięciu w słupek czy coś. I będzie do wymiany.
Krawężnik. Do trzech razy sztuka w krawężnik. No Damian, postanowiliśmy zrobić swapa dzisiaj, prawda?
Tak, bardzo szybkiego, zobaczcie, co tu się zrobiło.
Oto jest i swap na prawilne dwa J Z. Z tyłu było dwa J Z, no to musi być dwa J Z, wiadomo.
Tak jest. Pod maską, dokładnie.
Tak jest.
Nie ma lipy. Tak jest.
Teraz to będzie zapierdalać.
Teraz to jak zła. Co tam macie? dwa J Z.
A tymczasem, a tymczasem kontynuujemy wiatraka montaż.
O.
Coś tak średnio bym powiedział, to brzmiało.
Za krótkie wiertło.
Mhm. A więc mamy podłączony wentylator z jednej strony, tylko z drugiej mamy taki problem, że no mamy taką wtyczkę i nie wiemy za bardzo, gdzie to podłączyć w B M W. Może ktoś się zna i nam pomoże. Bo Damian za bardzo nie wie, co, jak to podłączyć.
Nie. Nie mam pojęcia. Dobra, robimy testa, jak to działa. Robi przeciąg! Daje radę. No.
No.
Gitarka. Dobra. Więc tak, tutaj sobie zakleimy to oksipolem.
Może być.
Żeby było wodoszczelne. A poczekaj, mam jakiś inny klej jeszcze.
Uhu?
Au. Dobra, którędy ten przewód sobie puścisz?
Do kabiny.
Ja bym tu któryś z tych chętnie wykorzystał sobie tutaj, o. Przekaźniczków. Pyka jakiś przekaźnik.
Pyka. Czekaj, który? Ten? Nie. Ten? Ten. Zlokalizowałem, to ten pyka.
A zobacz, czy teraz pyka.
Teraz nie.
A poczekaj teraz.
Teraz pyknął. O, pyka.
Dobra.
Pika, pika.
Który?
O, ten czarny mały skurwiensynek.
Dobra, wyjm... wyjmiemy go. O. Czemu on jest tak wsadzony tam aż tak mocno?
Bo jest mniejszy od drugiej i będzie go ciężej wyjąć.
A może bezpiecznik jest spalony od przeciwmgielny?
A który to?
Nie wiem.
<laughs>
O, piec spalony. Jakiś.
Jakiś?
No fajnie było jakby... Bo mam...
Jakby działało.
Ogólnie mam taki plan, żeby sobie podłączyć to pod przeciwmgielne. Ale czemu by niby nie, bo mam tu kabelki, których i tak tak nie wykorzystuję. Więc podłączyłbym sobie to pod wentylator i tak tak to idzie przez przekaźnik, przez bezpiecznik, więc byłoby bezpiecznie i, i byłaby kontrolka w środku, kiedy działa. Taki plan się urodził. No pyka. No.
No to... Jeszcze?
No, no. No dobra, to pyka. Okej, to będzie ten.
No mówiłem, że ten.
No dobra, to tylko bezpiecznik musimy znaleźć.
Tak jest.
Zgodnie z planem powinno to działać. Więc Kądziu, idź, wciśnij przyciska, tylko włącz po swojemu.
Idę. Tak. Włącz nitro. Zobaczymy, czy to będzie działać. Panie Stasiu. Działa.
A świeci się może przypadkiem kontrolka jakaś?
Nie, nic się nie świeci.
No dobra.
Bo w sumie...
A wyłącz. No i gitara.
Dobra robota.
To była bardzo dobra robota. A weź, czekaj, wyłącz światła i poczekaj, wciśnij.
Bardzo dobra robota. Nie.
Czyli to dobrze, żeby o tym nie zapominać przypadkiem niechcący. Jak światło się będzie wyłączać, to będzie akurat wentylator się wyłączył. No i pasuje.
Tak mówisz? Czekaj.
No czekaj, no bo ja tu, no.
A. No faktycznie.
No, no i dobrze.
Fajnie. No i dobra, luks.
No i super. To co, podłączamy tutaj to wszystko i... I będzie chodź.
I będzie lepiej!
Będzie lepiej. No, to ostatnie przewody izolujemy i zobaczymy, czy to działa. Można spróbować.
Tylko ta chłodnica, kurde, szkoda.
No szkoda, bo tak ta chłodnica by była i byłoby git. Trudno, będzie montowana, kiedy przyjdzie hydrołapa.
Tak jest. I dla was to będzie moment w sumie, bo to będzie tylko cięcie. <laughs>
Dokładnie. Dla nas to będzie chwilę dłużej.
No, niestety.
Niestety.
Odkurzacz się włączył.
Bardzo dobra robota.
No aż czuję tutaj powiew, ty.
No, będzie, będzie robiło robotę. Fajnie. W sumie małym kosztem będziemy mieli dobre chłodzenie. A właśnie, zapomniałem zamówić tego wskaźnika na AliExpress. Kurde. Dobra, dzisiaj zamówię. <laughs> Albo w Warszawie czegoś poszukam. Znaczy w Polsce może. Ale w Polsce będzie dwa razy droższe.
Dobra, pomyśli się coś.
Day two.
Zaczynamy kolejny dzień zmagań. Doszło nam kilka zabawek. Proszę bardzo, obejrzyjcie, co nam ciekawego dotarło. No dobra, jak widzieliście, przyszła nam łapa, przyszedł nam też wskaźnik dodatkowy temperatury wody, ja chłodnicę też mam. Więc co, zaczniemy chyba od montażu chłodnicy, wskaźnika i przejdziemy do łapy.
O, a tutaj mamy klasyczne gniazdo wiewiórki.
Zobaczymy, jak odpali potem, po tygodniowym postoju, czy dwóch.
Kurwa, jak jasno. Za jasno. No proszę,
No a więc ten, no, chłodnica będzie, która była kiedyś we trzydziestce, jak widać jest już po jednym dzwonie, <laughs> ale nie cieknie. Więc i tak tak ją tutaj nie szkoda, bo leżała w zapasie, więc akurat ten zapas się przydał.
To chłodnica wyjęta ze trzydziestki jest już w T D S-ie, Damiano mierzy. Oczywiście nie nagraliśmy wkładania, bo była akcja przyklejania naklejki od swagrów. Oczywiście wyszło jak to u nas chujowo. I chuja widać właśnie. Kurwa, co się dzieje dzisiaj z tym aparatem. No, także wyszło tak. No. A tutaj, tak jak mówię, działamy. Tak jest?
Tak jest, dokładnie tak. Troszkę nie ma jednego mocowania,
Ale się podrutuje.
ale zrobimy mocowanie, nie będziemy kupować chłodnicy za trzysta złotych, no bez przesady.
Nie do tego.
<laughs> Nie do tego.
<laughs>
Delikatnie była inna ta chłodnica, ale wszystko nam się udało tutaj umocować. Fakt, że na trytrytki jest intercooler, ale myślę, że to nie przeszkadza. Jak się jebnie, to i tak tak wszystko będzie do wymiany i tak tak, więc, więc jakoś aż tak się mocno nie staramy. No, chybkiego fura i, i Pawła Grosza to nie będzie, ale będzie jeździć. Więc co, teraz chyba weźmiemy się za wskaźniczek. No i co, odpalimy ją, odpowietrzymy i może tą łapę zaczniemy montować. No, ogólnie co, zajęło nam to z dwadzieścia minut, zanim to znaleźliśmy, okazało się, że było w Rudej Niemce. No ogólnie tam to nie będzie wykorzystane, więc śmiało możemy to tutaj zaadoptować i będzie git. Będzie robić robotę. Tak jest, dobra, montujemy.
Może byś objaśnił, co to jest, bo niektórzy może nie wiedzą.
A, no w sumie masz rację, to jest adapter do dodatkowego czujnika temperatury wody. No, tutaj wkręcamy czujnik, pokażę wam, tylko nie wiem, czy go na silikon wkręcać, czy nie. Ale chyba go wkręcę na silikon. O, pyk.
Mhm.
Choć tu jest gwint stożkowy, to nie powinno ciec, ale ja wkręcę na silikon. <laughs> No, dobra, to wkręcamy na silikon i montujemy.
No i fajnie. Teraz wszyscy wiedzą, co się dzieje. I montujemy, tak jest.
Pamiętajcie, że nie ma odwrotu, później trzeba wymienić przewód ewentualnie.
No, jak widać, wiatrak dodatkowy działa. Kręci się jak ma się kręcić. Ua, jak jasno.
Dobra, trzeba by zacząć od tego, żeby to zdjąć. Mi się wydaje. Jeszcze bym sobie chciał kupić ten wskaźnik do ładowania turbo i chyba go zamówię.
Burbo?
<laughs> Turbo burbo.
Hmm. Co tu się kurwa odpierdala tam?
Tu się jakoś da jeszcze przejść? Czy się nie da? Może się da. No dobra, ale najważniejsze to, żeby może przełożyć to ten przewód tutaj. Hops. Okej, hops. Dobra, mam. O, myślę, że tak spoko.
Biała.
Na upartego tu jeszcze po środku można sobie dać ciśnienie albo temperaturę oleju. Tak na upartego, upartego.
Mm.
Ale robi robotę. Jeszcze nie działa, robi robotę. Nie, tu musi być wskaźnik do ładowania, bo ja normalnie ocipieję. <laughs> Jak nie będzie. Musi być. Ja powiem, dobra, dzisiaj kupuję na AliExpress. <laughs>
Co? O. Tak średnio.
Tak sobie bym powiedział. Szczerze, plan był dobry, ale wykonanie jest takie sobie. To ewentualnie po prostu to na klej przykleję i tyle. I dam tą śrubkę i tak, tak tutaj.
O. Tak to wygląda. Chyba teraz coś widać. Nie. A tutaj się robi. Tu się robi.
Tak jest.
Jeszcze.
No w sumie tu już też końcówka, bo tak naprawdę wpinam tylko instalację zasilającą. Zaraz mamy odczyt, więc no udało się nawet dziurę znaleźć <laughs> w B M W.
No i gitara.
No chyba to nie jest nowość.
Tak jest.
Dobra.
Nie, jeszcze nie odpadają.
Dobrze jest. Robimy próbę. Zobaczymy, czy wskaźniczek działa. Ale jest ciepło, bo powiem ci się przyjemniaszczo.
Hops. Podgrzejmy świeczki. Działa.
Nie widzę.
Naprawdę?
No ja stąd nie widzę, ale może będzie widać na nagraniu.
To musisz podejść.
Dobra.
O, teraz widać.
No i działa.
No dobra, to co? Przyszedł chyba czas na montaż hydrołapy. Zaczniemy. Pewnie dzisiaj tego nie skończymy. Dzisiaj tak tak sporo roboty jest zrobione, bo jest wskaźniczek podłączony. Yy, wszystko pod maską w sumie poskładane. No tak na dobrą sprawę dobrze nam idzie i zaczniemy tą łapę montować. A kolejnego dnia może te zaciski przyspawamy i połączymy to wszystko i, i będzie gotowe. A więc szybko rozebraliśmy środek. No i myślę, że w tym miejscu będzie spoko łapa.
Teraz jeszcze pomierzymy.
Tak jest, żeby...
Będzie trzymane, będzie ciągane.
O, tu sobie wężyk w ogóle tu wpuścimy i polecimy tam do tyłu.
Będzie...
Tak, żeby nie było tego widać. No, zrobimy to estetycznie, jak wtedy u klienta, tak. Nie będziemy tu spawać, o tu o ogień. Dobra, tniemy dywan w takim bądź razie. Chyba na tym etapie zakończymy dzisiejszy pra- etap prac, bo już się skaleczyłem, więc to już jest powiedziane, że trzeba kończyć. No ale ogólnie łapa docelowo będzie tu. Yy, nie w tą stronę, koleżko. O, łapa będzie tu. Myślę, że będzie fajnie. Będzie działać. Najważniejsza chyba sprawa w tym całym projekcie. <laughs> No i dobra. Kończymy. A więc zaczynamy kolejny dzień walki. Podokupowałem różne rzeczy, śrubki, pyk w klasie dziesięć dziewięć, również nakrętki w klasie dziesięć dziewięć. Będzie się wszystko mocno trzymać. I co? Działamy. Zmierzmy mniej więcej, ile to jest nam potrzebne. pięć centymetrów blacha. pięć na... Czekaj, ona będzie mniej więcej tak. pięć na dwanaście.
Gdzie?
Tutaj.
Tutaj? Aha, dobra, bo widzę, że wystaje.
O no, o dobra. I tu.
I tu.
Dobra, pasuje.
Zajebiście. Nie no, ta pompa z drugiej strony jest elegancka. Kurwa. Nie no. Ona pewnie będzie i tak tak miała gdzieś taki skok max.
Damian, objaśnić, co się dzieje.
Co? Będziemy przykręcać już na docelowo mocowanie hydrołapy. Zaraz hydrołapa, składamy środek i musimy pomyśleć, gdzie umocujemy zbiorniczek do płynu, ale to zaraz obczaimy, pomyślimy, jak poskładamy. A więc jesteśmy na etapie dorabiania przewodu w środku. Częściowo już poskładaliśmy wszystko. No ogólnie podoba mi się bardzo ta łapa. Ale to już chyba mówiłem. To ładnie byś mi oko wybił. <laughs>
Jeszcze raz?
No a zbiorniczek chyba tu zamocujemy. Będzie chyba git. Tak jest. Najlepsze zbiorniczki. No dobra, a więc co? Środek poskładaliśmy w sumie cały. Tam jeszcze kawałek zostało, ale zaraz coś przykręcimy. No i tak to się prezentuje. Proszę bardzo. Moim zdaniem bardzo elegancko wyszło. No. Zobaczymy jak...
No jeszcze tylko to trzeba włożyć.
No tak, ale to musimy zobaczyć, żeby znowu na odwrót drzwi, okien nie otwierać. <laughs> Drzwi. To ładne drzwi. No.
No, otwieranie drzwi z przycisku, tego jeszcze chyba jeszcze nie było w B M W.
A więc co, w sumie nam został jeszcze tylko montaż dodatkowych zacisków z tyłu. Dobra, trzeba się wziąć i robić dalej.
Jest.
Bierzemy się za montaż adapterków do dodatkowych zacisków. Stwierdziłem, że jednak będą spawane, bo są tańsze, jak nie patrzeć, kosztują stówkę, a przykręcane kosztują dwieście trzydzieści czy czterdzieści, to w sumie do tego auta to te wystarczą. <laughs> Znaczy te są moim zdaniem lepsze, no. Łatwiej to zrobić, szybciej. No może i nie szybciej, bo tamte się przykręca. Dobra, nieważne, działamy. Tylko zgubiłem gdzieś zaciski. Nie mogę ich znaleźć. No. Więc chyba jeszcze będę musiał kupić zaciski, ale to do jeden sześć to będą kosztować pięćdziesiąt złotych. <laughs> Z tej strony mamy obspawane wszystko. Ja muszę tylko znaleźć te zaciski tak naprawdę i... No i tu już na gotowo mamy tak naprawdę założyć, doprowadzić tylko przewodzik. Ale to zrobimy, myślę, że w kolejnym tygodniu, bo na dzisiaj już nam się czas powoli kończy i czas poodpoczywać trochę.
Day four.
No dobra, a więc y, przyszedł chyba najwyższy czas i chyba najprzyjemniejszy, czyli montujemy wszystko do kupy. Jedną stronę mamy gotową, jeszcze dzisiaj zrobimy drugą i będą testy. Już się nie mogę doczekać. To co, jedziemy z tematem. Cyk, hops, o. No. Nie wiem, co chciałem powiedzieć. A, chciałem powiedzieć, że można wykorzystać otwory, które są już w budzie tak naprawdę. Wys...
Twoja strona, zapierdala, zewnątrz.
No ładny odcineczek będzie się kręcił.
To niezłe otwory montażowe.
No i tylko jedną dziurkę trzeba wywiercić, zaraz wam pokażemy, w którym miejscu to jest najłatwiej zrobić i co. No i łączymy wszystko, spawamy drugą stronę i odpowietrzamy. No, no ogólnie my sobie w tym miejscu wywierciliśmy dziurkę. E, zasilikonowałem ją. Właśnie bierzemy się za chyba ostatni etap montażu hydrołapy, czyli ją odpowietrzamy i testujemy. Tak jest. I trzymaj!
W ostatniej rundzie do zgarnięcia jest czternaście tysięcy złotych
Zaciągnąłeś?
No?
i zgłaszać się mogą osoby z każdego praktycznie miesiąca, bo wszystkie dwanaście miesięcy brały udział w tej właśnie rundzie, więc
Dobra, zaciągnij. Puść i zaciągnij. Masz zaciągniętą?
No?
się dzwonię. Tak, dzień dobry, Mikołaj Kujawiński, Radio S K z tej strony. Z kim mam przyjemność?
Puść i zaciągnij.
Iwono, się znajdywać.
Daj. Dobra, pompuj.
Nie, nie, niedługo.
Pompować?
Tak, cały czas.
Pozwól, że od razu ci złożę życzenie.
I trzymaj.
Kurwa teraz. Teraz zeszło.
No to bo ją odpowietrzam. Czekaj, no pompuj. Co dzieje, sitko?
Dobra, kurwa, jaka sztywna.
No zajebiście, no taka ma być łapa.
To będzie kurwa, wiesz.
No i to już ma stać. Takie po to jest hydrauliczny ręczny, a nie go szukać w bagażniku. Jednak co dodatkowe zaciski, to są dodatkowe zaciski, to jest...
Inne, inne, wiesz.
Dobra. Zobaczmy tam naszą robotę.
Teraz to można jeździć.
Mhm.
A więc łapa zamontowana, przetestowana, wszystko działa elegancko, nic nie cieknie. No jestem mega zadowolony, że to tak bardzo sprawnie poszło. Więc czym więcej się tego robi, tym o wiele większe doświadczenie, no i wszystko elegancko za pierwszym razem wyszło. A więc co, w dzisiejszym odcinku to już będzie wszystko. Jak chcecie nas wspierać, pamiętajcie, zostawcie suba, wbijajcie na Facebook i Instagram.